Welcome, everyone, to another episode of Why Christians Should Keep the Law.
Witajcie wszyscy w czwartym odcinku serii Dlaczego chrześcijanie powinni zachowywać prawo?
In our last discussion, we talked about how Jesus in Matthew five seventeen takes the time to warn us about falling into the trap of distorting, of misinterpreting, or even mis- uh, representing the whole point of his mission.
W poprzednim odcinku omówiliśmy, jak Jezus w Ewangelii Mateusza pięć siedemnaście poświęcił czas, aby ostrzec nas przed popadnięciem w pułapkę przekręcania, błędnego interpretowania lub wręcz fałszywego przedstawiania celu Jego misji.
And what was the point of Jesus' mission?
A jaki był cel misji Jezusa? Nie przyszedł, aby zniszczyć prawo, ale aby je wypełnić.
It was not to destroy the law. It was to fulfill the law. And to fulfill the law, literally on every level, on a prophetic level, and on a literally walking out the law perfect level, a righteousness level, fulfilled.
Jego misja polegała na wypełnieniu prawa na każdym poziomie. Na poziomie prorockim, poprzez doskonałe przestrzeganie prawa oraz na poziomie sprawiedliwości. Jezus je wypełnił, nie przyszedł, aby je znieść.
He didn't come to destroy it. And to ensure that we understand clarity, he actually follows up his statement in verse eighteen by saying, until heaven and earth pass away, not a jot, not a tittle will by any means pass from the law until all is fulfilled.
Aby upewnić się, że zrozumieliśmy go z absolutną jasnością, Jezus dodał następujące słowa. Zaprawdę powiadam wam, dopóki nie przeminą niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z prawa, aż wszystko się wypełni.
I mean, literally, we see Jesus declaring how immovable the law really is.
Jezus ogłosił, jak nienaruszalne jest prawo. Prawo jest ważne, wiążące i niezmienne.
The law is valid, it is binding, it is fixed. And to prove it, he calls two witnesses to the table, right?
Aby to udowodnić, wezwał dwóch świadków.
And, and in Scripture, a, a governing principle throughout Scripture is on the testimony of two all things are to be established.
Jedną z zasad rządzących Pismem Świętym jest to, że na podstawie dwóch świadków wszystko jest potwierdzane.
Jesus calls two witnesses, heaven and earth.
Jezus powołał dwóch świadków, niebo i ziemię.
And to this day, these witnesses speak.
I do dziś ci świadkowie przemawiają.
You can go outside, you can look up, the heavens are intact.
Możesz spojrzeć w górę i zobaczyć, że niebiosa wciąż istnieją.
You're standing on the earth, you can still see the earth intact despite the fact that it's chaos.
Możesz stanąć na ziemi i wiedzieć, że nadal jest ona nienaruszona, mimo że cały świat pogrążony jest w chaosie.
Despite that, we have two witnesses declaring the validity of the law.
A jednak mamy tych dwóch świadków, którzy potwierdzają ważność prawa.
Well, today we are actually going to build on this prophetic warning that Jesus gives.
Dzisiaj będziemy kontynuować analizę tego proroczego ostrzeżenia, które dał Jezus.
And I'm actually gonna take you to the end of his message, which is the Sermon on the Mount.
Przyjrzymy się zakończeniu jego kazania na górze, które obejmuje Ewangelię Mateusza pięć, sześć i siedem.
It's a sermon that spans from Matthew five all the way into Matthew seven. I'm gonna show you today one of the last things that Jesus says in this sermon, which draws us back literally to Matthew five seventeen and that prophetic warning.
Pokażę wam jedną z ostatnich rzeczy, które Jezus powiedział w tym kazaniu. Werset, który dosłownie odwołuje się do Mateusza pięć, siedemnaście.
And this passage that I'm gonna show you, hands down, the scariest verse in the Bible.
Zestawiając to prorocze ostrzeżenie z Mateusza pięć i fragment z Mateusza siedem, nie mam wątpliwości, że są to jedne z najstraszniejszych wersetów w całej Biblii.
Let's take a look at this. Matthew seven, one. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven.
Nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz tylko ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie.
Now I want to stop here because you'll notice we're talking about Christians professing Christians who call upon the name of Jesus, who proclaim to know him.
Zauważcie, że chodzi tu o ludzi, którzy wyznają wiarę w Jezusa, którzy wzywają Jego imienia i twierdzą, że Go znają.
What Jesus is indicating here, that not everyone who calls upon his name, that professes his name and who declares to know him, is of him.
Jezus wskazywał, że nie każdy, kto Go wzywa, kto wyznaje Jego imię i deklaruje, że Go zna, rzeczywiście do Niego należy.
Only those
Tylko ci, którzy wypełniają wolę Jego Ojca w niebie, wejdą do Królestwa Bożego.
of his Father. Now, moving to verse twenty-two, many will say to me in that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, cast out demons in your name, done many wonders in your name?
Ewangelia Mateusza siedem dwadzieścia dwa. Jezus kontynuował, wielu powie mi w owym dniu, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów i w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów?
So the context here is we're in judgment.
Kontekstem tego jest dzień sądu.
We're at judgment day.
Ci chrześcijanie błagają o swoje życie.
And these Christians are begging for their very lives. They want to get into the kingdom of God,
Chcą wejść do Królestwa Bożego,
and they're not going to.
ale nie zostaną wpuszczeni, są absolutnie przerażeni.
Absolutely. They are begging for their lives, and they bring these things that they have done for the kingdom.
Zaczynają wymieniać rzeczy, które zrobili dla Królestwa, i nie są to błahe rzeczy.
And these are no mundane things, okay?
Ci chrześcijanie, którzy wypędzali demony, prorokowali i czynili wielkie cuda w imieniu Jezusa,
When you start talking about casting out demons and prophesying and doing mighty works in the name of Jesus, this, we're talking about a, a group of Christians that Christians of, uh, would be renowned within the faith.
byliby szanowani w wierze.
These would be men that are respected within the church.
Ci ludzie cieszyliby się wielkim uznaniem w Kościele.
And these men are gonna be begging for their very lives because they're not gonna get into the kingdom of God.
Oni będą błagać o swoje życie wieczne, bo nie wejdą do Królestwa Bożego.
So these men, they bring their these things that they've done for the Lord.
Dlatego przypominają Jezusowi wszystko, co zrobili dla Niego, całą swoją pracę dla Jego świętego imienia i dla Ewangelii.
They try reminding Jesus, Jesus, did you not see us laboring for your holy name? Did you not see us laboring for the gospel? We did all these things for you.
Przecież robiliśmy to dla Ciebie.
The scariest part of what we're seeing is that not for a moment these men think they weren't getting into the kingdom.
Najstraszniejsza część tego, co tu widzimy, polega na tym, że ani przez moment nie myśleli, że nie wejdą do Królestwa.
See, their lives in this age, they were absolutely of the belief that we're going to heaven.
Byli absolutnie przekonani, że idą do nieba.
We're, we're gonna get in. That's the scariest part of everything we're seeing.
To jest najbardziej przerażająca rzecz w tym fragmencie.
But then Jesus says this to them.
Po całym błaganiu, proszeniu i pokazywaniu Jezusowi wszystkich wspaniałych rzeczy, które zrobili w Jego imieniu dla Królestwa Bożego, Jezus powiedział, Ewangelia Mateusza siedem dwadzieścia trzy.
After the begging, the pleading, showing all the awesome things that they did the kingdom of God. And verse twenty-three, then I will declare to them, I never knew you.
A wtedy im oświadczę, nigdy was nie znałem.
Depart from me, you who practice lawlessness.
Odejdźcie ode mnie wy, którzy czynicie bezprawie.
So here you These professing Christians prophetic warning that Jesus gave in Matthew five seventeen, where he warned all of us, do not think that I came to destroy the law.
Byli to chrześcijanie, którzy nie posłuchali proroczego ostrzeżenia, jakie Jezus dał w Ewangelii Mateusza pięć siedemnaście, gdzie ostrzegał wszystkich. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo.
And yet the Christians that are being described here believe exactly that.
Ci chrześcijanie wierzyli, że nie muszą przestrzegać prawa. Byli absolutnie pewni swojej bezprawności, bez żadnych wątpliwości.
They believed they didn't need to keep the law. They were absolutely confident in lawlessness with no reservation whatsoever. They fell into the trap and didn't listen to his prophetic warning.
Wpadli w pułapkę, nie posłuchali jego proroczego ostrzeżenia. Jakie to straszne.
How scary is that? This is hands down the most terrifying passage that I've ever read in my life.
To jest zdecydowanie najbardziej przerażający fragment Biblii, jaki kiedykolwiek czytałem, a w piśmie jest wiele strasznych fragmentów.
And there's a lot of terrifying passages in the Bible. This one takes the because we're dealing with professing Christians and we're dealing with the law.
Ale ten przewyższa je wszystkie, ponieważ dotyczy chrześcijan i dotyczy prawa.
And that's why the, the, the things that we are seeing today, this mantra that Jesus came to do away with the law, do not believe that insanity for a second.
Dziś, gdy słyszymy powtarzane twierdzenie, że Jezus przyszedł, aby znieść prawo, nie wierzcie w tę nieprawdę ani przez sekundę.
That is absolutely fundamentally against the teachings of Jesus.
To jest absolutnie fundamentalnie sprzeczne z naukami Jezusa.
And if there was ever a sermon you listen to in regard to this topic of the law, it is the Sermon on the Mount.
Jeśli jest jedno kazanie, którego powinniście słuchać na temat prawa, to jest to kazanie na górze.
Jesus spends the entire sermon over and over talking about the importance of the law, how to keep the law, how important it is to keep the law.
Jezus poświęcił całe kazanie, aby mówić o znaczeniu prawa, jak przestrzegać prawa i jak ważne jest jego przestrzeganie.
I, I want to take you to Peter's uh, first epistle.
W pierwszym Piotra dwa, szesnaście Piotr powiedział, że żyjemy jako wolni.
In chapter two and verse sixteen, he says, you know, we're supposed to be, we, we live as free men, right? Yet, he sends this warning, yet not using liberty.
A następnie dodaje to ostrzeżenie, jednak nie nadużywając wolności.
That means liberty in Christ, freedom. He has set us free.
Naszej wolności w Chrystusie On nas wyzwolił.
Not use the, the fact that God give, has given us his grace as a cloak for vice in the Greek kakia, or in the subject kakias.
Nie możemy używać łaski, którą Bóg nam dał, jako zasłony dla występku. W języku greckim kakia lub w formie refleksyjnej kakias.
This means wickedness.
Oznacza to niegodziwość.
We are not to take the grace of God, we're not to take the fact that he set us free from sin and use that as a cloak to walk in lawlessness.
Nie możemy używać faktu, że On nas uwolnił od grzechu, jako zasłony do chodzenia w bezprawiu.
God forbid that we would ever do such a thing.
Nie daj Boże, abyśmy kiedykolwiek coś takiego uczynili.
Jude, in his epistle, he has this to say.
Judy jeden, cztery. Juda powiedział:
Certain men have crept in unnoticed, who long ago, now let me just stop right here for a second.
Wkradli się bowiem niepostrzeżenie pewni ludzie. Co miał na myśli? Gdzie się wkradli?
When he talks about certain men creeping in, what is he, what do you mean?
Miał na myśli, że pewni ludzie wkradli się do Kościoła, do ciała Chrystusa.
Where? He's talking about certain men have crept into the church, into the body of Christ. And the scary Part is unnoticed.
Najbardziej przerażające jest to, że wkradli się niezauważenie.
They look like one of us.
Wyglądają jak my, wyglądają na zdrowych chrześcijan.
They look like healthy Christians. They're part of the body. Oh, it's so nice.
Są częścią ciała i wszyscy jesteśmy ze sobą w społeczności.
And we're all in fellowship with one another. That's what's so scary about this.
To jest właśnie takie przerażające.
So certain men have crept in unnoticed who long ago were marked out for this condemnation.
Judy jeden, cztery, ciąg dalszy. Wkradli się bowiem niepostrzeżenie pewni ludzie, którzy od dawna są zapisani na potępienie, bezbożni ludzie.
Godly men. And what do they do? They turn the grace of God into lewdness and deny the only Lord God and our Lord Messiah Yeshua.
I co robią? Którzy łaskę Boga naszego obracają w rozpustę i wypierają się jedynego władcy i Pana naszego Jezusa Chrystusa, Mesjasza Jeszue.
This is, see, they fall into the trap of literally walking in lawlessness.
Wpadają w pułapkę chodzenia w bezprawiu.
When we take on the name of Jesus, and yet we don't walk in his law, but we reject his law, we are literally turning the grace of God into lewdness.
Kiedy przyjmujemy imię Jezusa, a jednak nie postępujemy według Jego prawa, lecz je odrzucamy, wtedy zamieniamy łaskę Bożą w rozwiązłość.
It's an absolute abomination.
To jest absolutna obrzydliwość.
One last thing I want to leave you with in regard to Matthew seven twenty-three.
Chcę zostawić was z jeszcze jedną myślą dotyczącą Ewangelii Mateusza siedem dwadzieścia trzy.
Let's take a look at Jesus' statements where he says, and then I will declare, declare to them, I never knew you.
A wtedy im oświadczę, nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy czynicie bezprawie.
Now, anytime I cover this passage, I always take the time to talk about what is this statement mean that I never knew you.
Za każdym razem, gdy omawiam ten fragment, zawsze poruszam kwestię znaczenia słów nigdy was nie znałem.
Is it a statement basically saying that they were never saved?
Czy jest to stwierdzenie mówiące, że nigdy nie byli zbawieni, co bardziej pasuje do ideologii kalwinistycznej?
More of a Calvinistic ideology? My answer to that is absolutely that is not what is being communicated here.
Moja odpowiedź brzmi absolutnie nie.
If we go to the prophet Ezekiel, we go to chapter thirty-three, we find out exactly what Jesus means in this passage.
To nie jest to, co tutaj jest przekazywane. Jeśli przeczytamy Ezechiela trzydzieści trzy, dowiemy się dokładnie, co Jezus miał na myśli w tym fragmencie.
We read the following. When I say to the righteous that he shall surely live, but he trusts in his own righteousness and commits iniquity.
Czytamy tam Ezechiel trzydzieści trzy, trzynaście. Jeśli powiem sprawiedliwemu, na pewno będziesz żył, lecz on zaufa swojej sprawiedliwości i popełni nieprawość.
And I want to stop here just to take that so that you understand exactly what's being communicated.
Jest tu mowa o kimś sprawiedliwym, kto wiernie kroczy Słowem Bożym i ufa Bogu.
He's talking about someone who is righteous, who is walking faithfully in the Word of God, who trusts in God. It's, it, it's, it's a good life.
To jest dobre życie, ale potem następuje zwrot, gdy ten człowiek zaczyna polegać na swojej własnej sprawiedliwości.
But then there's a turn. When that man begins to trust in his own righteousness, in other words, this man thinks, you know what, I've done so much good, it's okay if I walk away from the law a little bit.
Innymi słowy, myśli sobie, zrobiłem tyle dobrego, że mogę trochę odejść od prawa, mogę się trochę rozluźnić.
It's okay if I let my hair down a little bit. If I, if I, if I sin, it's not the end of the world.
Jeśli zgrzeszę, to nie koniec świata.
I can do this because I've labored so hard for the kingdom.
Mogę to zrobić, bo tak ciężko pracowałem dla królestwa.
I prophesied in his name. I wonders in his name.
Prorokowałem w Jego imieniu, czyniłem wielkie cuda w Jego imieniu, robiłem te wszystkie rzeczy.
I've done all these things. It's, it's not that big a deal. If I get caught up in sin, or if I if I walk a little a little away from the law, this is, this is literally what's being described.
To nie jest aż tak wielka sprawa, jeśli trochę zboczę z drogi albo jeśli odsunę się nieco od prawa.
Is when, when you have a Christian that believes that they've labored so hard and done enough good that it's okay to walk away from the law, do you understand that you are actually trusting in your own righteousness?
Kiedy chrześcijanin wierzy, że tak bardzo się napracował i zrobił wystarczająco dużo dobrego, że może odejść od prawa, czy rozumiecie, że wówczas ufa swojej własnej sprawiedliwości?
That, by Is how the Bible defines trusting in your own righteousness.
Według definicji biblijnej tak właśnie wygląda poleganie na własnej sprawiedliwości.
Amazing.
A oto reszta wersetu, Ezechiel trzydzieści trzy, trzynaście.
And then it goes on, the rest of the verse says, none of his righteous shall be remembered because of the iniquity that he has committed, he shall die.
Żadne z jego sprawiedliwych czynów nie zostanie zapamiętane, lecz z powodu nieprawości, którą popełnił, umrze.
Did you get that?
Czy to do was dociera?
None of his righteousness
Żadne z jego sprawiedliwych czynów nie zostanie zapamiętane.
It's gonna be all forgotten. All those things and all that faithfulness, which was authentic because the Bible in the in the context calls these people righteous.
Wszystko zostanie zapomniane. Cała jego wcześniejsza wierność była autentyczna, ponieważ Biblia nazywa takich ludzi sprawiedliwymi.
They were righteous. They were faithful.
Byli sprawiedliwi i wierni, ale jeśli porzucisz prawo Boże, odwrócisz się od Jego słowa i zaczniesz żyć w grzechu, wszystko, czym byłeś, zostanie zapomniane.
But if you walk, abandon the law of God, you walk away from his word, you walk in sin, everything that you were will be forgotten.
Stąd słowa: nigdy was nie znałem.
Hence the term, I never knew you. This is not a trap that any God-fearing Christian who loves Jesus wants to fall in.
To jest pułapka, w którą nie chce wpaść jakikolwiek bogobojny chrześcijanin kochający Jezusa.
Cling to the words of Jesus.
Trzymajcie się słów Jezusa. To wszystko na dziś.
That's all we have time for today.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Look forward to seeing you in the next episode.
Niech Bóg was wszystkich błogosławi.